Siemano, jest 7 stycznia 2021 w tym roku. Jest to oczywiście vlog z internatu, ale jeszcze jestem w domu, bo jest 6:40 i zaraz jadę na PKS-a. Także ja lecę na śniadanie i zaraz się widzimy w aucie. Tak szybko muszę po prostu nagrać, więc elo więc. Także dobra ludzie, jesteśmy już w Gdańsku, jak widzicie. Walizy nie ma, odstawiłem ją przed chwilą do internatu. Wziąłem ze sobą właśnie plecak z książkami i teraz lecę szybko na autobus, żeby zdążyć do szkoły. Po szkole, którą kończę niestety o 16, już będzie ciemniej, idę z powrotem do internatu. Mam nadzieję w ogóle, że mi dobrze słychać. Nie wiem, nie testowałem tego. To jest pierwsza próba, jak używam tego telefonu, bo to jest Redmi Note 8T, którego dostałem na święta. Jeśli nie widzieliście, to zapraszam na Instagrama, tam są wszystkie zdjęcia. Polecam serdecznie. Kurde, zmieniło mi się na czerwone. Ale jeśli się wam seria podoba, to zasubskrybujcie, zostawcie łapkę w górę. I ogólnie nie mogło się obejść bez problemów, bo program, czyli Premiere Rush, którym miałem montować na telefonie te vlogi. Potem jak wstawiłem to co teraz widzicie.
Yo, this shit
Jest to oczywiście vlog z internatu, ale jeszcze...
<laughs>
Jak wstawiłem to do programu, okazało się, że zużyłem tak jakby jedno z trzech darmowych renderów. I zostały mi dwa darmowe rendery, ale będę używał potem innego programu, już wiem jaki, bo już go kiedyś testowałem w swoich filmach. Także mam nadzieję, że będzie ok. Ale serio, potem muszę za 5 dych miesięcznie, kurde, komu by się chciało. Dobra, mam zielone, lecę na przystanek. Autobus nie wiem, o której mam, więc będę musiał to szybko sprawdzić. A tymczasem widzimy się po szkole. Eluwo. Dobra ludzie, tak więc ja wiem, że vlog jest mega niepoukładany, ale wróciłem po szkole do bursy, teraz jestem w forum. Idę kupić do MediaMarktu ładowarkę na USB-C, bo zapomniałem w domu. Także wchodzimy. I co? I muszę znaleźć ładowarę. Chwila, gdzie to może być? Są telefony. Dobra, znajdę to wam powiem. Dobra, tak więc mam kabel. Teraz lecę szybko, poprzeglądam sobie parę rzeczy i zaraz idę to kupić. Dobra ludzie, także kupiłem kabel, wyszedłem właśnie. Czuję, że obdarłem sobie kostkę od tych butów nowych. Nie wiem, może było widać, jak nie to macie tu zdjęcie gdzieś. I teraz lecę sobie pod Maczka, bo tam Iza z Kingą czekają na mnie z jakimś jedzonkiem. I później, nie wiem, będę wam mówił co później. A tymczasem elo. Dobra, także myślę, że na tego vloga to by było na tyle. Kolejną część, czyli to, co się teraz dzieje, kontynuację, możecie zobaczyć już jutro na kanale. Także trzymajcie się, bęce.